W ostatnich tygodniach rolnicy prowadzili rozmowy z rządem w sprawie szeregu kwestii, które były głównym powodem strajków rolniczych. Zielony Ład, dopłaty do zboża czy napływ towarów z Ukrainy to tematy, o które zapytaliśmy naszych rozmówców z Ogólnopolskiego Oddolnego Strajku Rolników, Ilonę Jasyk oraz Piotra Koniecznego. Jak rolnicy oceniają rozmowy z rządem?
W zasadzie to należałoby zadać sobie pytanie, z kim i czy w ogóle z kimś rząd w tej chwili rozmawia. Jako oddolny ogólnopolski protest rolników nasi delegaci spotkali się z ministrem Grabcem po to, żeby ustalić szczegóły techniczne spotkania, do którego miało dojść. Taką informację mieli żeśmy pozyskać do 16, czyli do wtorku bieżącego tygodnia. Dzisiaj mamy piątek i takiej informacji zwrotnej nie ma. Jako rolnicy, jako ten oddolny ogólnopolski protest rolników stworzyli żeśmy, czy tam problemy i postulaty, które się pojawiały przez cały czas w mediach, na protestach, jakby identyfikowały problemy. My żeśmy stworzyli zespoły, które podzieliły się na grupy, w związku z tym, że nie każdy jest specjalistą od wszystkiego. Dokonali żeśmy takiego samodzielnego wewnętrznego podziału i konkretne osoby zostały przypisane, czy tam zapisały się do prac w konkretnych grupach z konkretnymi postulatami. I to jest między innymi, to są rzeczy związane z Zielonym Ładem, z hodowlą, problemem hodowli, z problemami z granicą. I czwarty postulat, którego może nie było na początku widać, natomiast on tak naprawdę w trakcie się pojawił, między innymi w chwili, kiedy rząd zaczął wspominać o tym, że rolnicy otrzymają pomoc, rekompensaty i tak dalej, to pojawił się czwarty zespół, który miał i opracował mechanizm, który byłby, jakby to ująć, który ma być bardzo sprawiedliwy w podziale ewentualnych środków. Należy zaznaczyć jeszcze, że od samego początku rolnicy postulują o to, żeby to nie były środki z budżetu krajowego, tylko żeby to były środki z budżetu wojennego Unii Europejskiej, ponieważ to Unia pewne regulacje odgórnie zaczęła wprowadzać.
Obecnie czekamy na wyznaczenie terminu spotkania z panem premierem. Oczywiście ministrowi Grabcowi przedstawiliśmy zarys naszych postulatów po raz kolejny oraz możliwości, jak my widzimy rozwiązać.
Czy jest ze strony rządu dobra wola, żeby zrealizować postulaty rolników?
Na ten moment tej dobrej woli nie widzimy, ale mimo wszystko mamy nadzieję, że te przygotowane przez nas rozwiązania spotkają się z akceptacją, z zainteresowaniem.
To, że znieśli ugorowanie i zamienili to na ekoschemat, to zadowoli to rolników? Absolutnie nie.
Kwota, którą podają, 500 parę tam złotych, to jest kwota, którą planowaliby dać, a tak naprawdę wiemy, że ta rozporządzenie ma widełki, to może być 300 złotych, to może być 700 złotych, bo to jest minimalna i najwyższa kwota tego ekoschematu. A koszty produkcji są o wiele większe, bo ta kwota zadowala, pokrywa tak naprawdę sam podatek rolny i koszty jakichkolwiek tam ubezpieczeń, a gospodarstwo ma inne jeszcze koszty. Więc dalej rolnicy będą protestowali odnośnie Zielonego Ładu. Naszym postulatem było całkowite odejście od tego, bo Zielony Ład to nie jest tylko ugorowanie. Tam jest masa innych obostrzeń, z którymi my się nie zgadzamy. I naszym postulatem było stop dla Zielonego Ładu. I dopóki to nie zostanie spełnione, będziemy dalej protestować. Te rozmowy są bardzo ciężkie. Te postulaty też wiemy doskonale, że one są na poziomie Unii Europejskiej. Ten Zielony Ład to nie jest tylko kwestia rolników w Polsce. To jest postulat rolników europejskich. Wydaje mi się i rozmawiając z ludźmi, oni nie są świadomi tego, jakie zagrożenia też dla nich niesie Zielony Ład. Oni nie widzą tego, jak naprawdę rolnicy gospodarują i jak dbają o swoje gospodarstwa. Więc moim zdaniem i z tego, co ja obserwuję, nie ma pomysłu na dobre rozwiązania systemowe, które wezmą i wypracują rozwiązania długofalowe.
Czy dopłaty do zbóż według nowego projektu do hektara satysfakcjonują rolników?
No to jest powiedzmy na granicy opłacalności, biorąc pod uwagę to, w jakich cenach nawozy żeśmy kupowali, w jakich cenach przyszło nam w tej chwili produkty finalne sprzedawać. My zdajemy sobie z tego sprawę i wiemy, że komunikaty były wysyłane przez poprzedni rząd czy poprzednich ministrów. Kupujcie nawozy, bo będą droższe, a nie sprzedawajcie pszenicy, ponieważ też będzie drożała.
Pszenica powinna kosztować teraz w granicach 1400-1500 zł. Pszenica kosztuje w granicach 600-660 zł. To dalej nie bierze i nie rekompensuje strat, żeby chociaż rolnicy wyszli na zero produkcyjne. Więc to jest, żeby było uczciwie, to musimy mówić o kwocie w granicach 3-4 tysięcy złotych do uprawy pszenicy. Oczywiście średni plon 5,5 hektara, 5,5 tony z hektara. To jest taki realny plon do uzyskania średnio w Polsce. Bo oczywiście są rejony tak jak Opolszczyzna, Głubczyce, gdzie tam są czarnoziemie, ziemie, które bardzo dobrze rodzą i tam plon pszenicy rolnicy bez problemu będą osiągali 10, 12 ton. Ale mamy też rejony dotknięte suszą, gdzie plon 3, nawet 4 ton to było wszystko, co rolnicy mogli uzyskać. Więc ta kwota, te 1,5 tysiąca jest krzywdząca bardzo dla rolników.
Dlaczego zniknęła lista importerów zboża z Ukrainy i co to oznacza?
Przede wszystkim, jeżeli ktoś to importował, no to chyba się tego nie wstydzi. A jeżeli się wstydzi, to z jakiego powodu? Dlaczego tą listę, powiedzmy, z jakiegokolwiek powodu ukrywać? Ja wiem, ktoś powie, że są tajemnice tam handlowe i tak dalej, i tak dalej, ale ja osobiście chciałbym wiedzieć, kto jest moim partnerem w jakichś tam działaniach, które podejmuję, czy w sprzedaży, w handlu. Chciałbym wiedzieć, z kim mam do czynienia i na ile danej osobie leży dobro polskiego rolnika, a nie tylko i wyłącznie napchanie kieszeni, że tak powiem, własnej kieszeni środkami, które wynikają z niskich różnic pomiędzy towarami importowanymi, a tym, co jest produkowane w Polsce.
Ta lista jak najbardziej powinna być opublikowana, ale nie w takiej formie, jak była. Powinna uwzględniać, czy te firmy szybciej importowały towary z Ukrainy, w jakich ilościach i czy przyczyniły się realnie do zniszczenia tego rynku, czy nie. Więc z jednej strony pochopne było to, że wzięli i opublikowali, ale jak najbardziej państwo powinno wyciągnąć konsekwencje przy tych importerach, którzy zniszczyli tą relację i konkurencyjność polskich rolników. Ci wszyscy, którzy sprowadzili zboże techniczne, jak najbardziej powinni zostać z tego tytułu rozliczeni, ponieważ zboże techniczne to rozumiem, że może iść tylko i wyłącznie na spalarnię, a nie zostać przeznaczone do konsumpcji. Przecież pszenica czy jakiekolwiek zboże nie jest w stanie nagle wziąć i zmienić swoich parametrów. Jeżeli to były parametry techniczne, powinni się okazać te firmy kwestią tego, w jaki sposób zostało to zboże przeznaczone.
Ci, którzy sprowadzali zboże konsumpcyjne czy paszowe, też powinni wziąć i się określić, czy utrzymali normy importu z lat sprzed wojny, sprzed pandemii, czy drastycznie je zwiększyli i co stało się z tym zbożem.